Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Mateusz Kwiatkowski, a ten film jest stworzony z kilku powodów. Pierwszy to taki, że dzięki Wam moje filmy mają łącznie więcej niż 600 wyświetleń. Teraz będę zmierzał do 1000, a jestem pewien, że z biegiem czasu osiągnę mój cel. Drugim powodem jest to, że jestem bliski osiągnięcia 20 subskrypcji dzięki Wam. Trzecim, a zarazem ważniejszym powodem jest to, że w tym roku, czyli w 2023, mija 25 lat od momentu odkrycia pewnego małego owadożernego dinozaura Shuvuuii deserti. A wiecie, co to za pteropod? No jeśli nie, to wam opowiem dosłownie wszystko na jego temat. No ale zanim, zachęcam do zostawienia lajka pod tym materiałem, no a także subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco. No ale pewnie pod koniec z prawym dolnym roku pojawi się łeb T-Rexa z mozazaurem w pysku. A także zachęcam do zapisania jakiegoś miłego komentarza i udostępnienia filmu w mediach społecznościowych. A teraz bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Nazwa. Nazwa Shuvuuia deserti ma swoje mongolskie korzenie i pochodzi od słowa shuvu, oznaczającego ptaka. To jest bardzo trafne, ponieważ jest kilka elementów ciała, które przybliżają go do ptaków, ale o tym wkrótce. Natomiast przyrostek gatunkowy deserti oznacza pustynię i to uzasadnia miejsce odkrycia tego owadożercy, czyli pustynię Gobi w Mongolii. Zresztą tu jest zaznaczona czerwoną kropką. Krótko mówiąc, nazwę Shuvuuia deserti można przetłumaczyć jako ptak pustynny. Wstępne informacje. Shuvuuia deserti był niedużym dinozaurem, który pojawił się około 75 milionów lat temu w drugiej połowie Kampanu i prawdopodobnie wyginął około 71 milionów lat temu na początku Maastrichtu, ostatniej tutaj widocznej epoki kredy. Historia odkrycia i skamieniałości. Pierwsze skamieniałości Shuvuui zostały odkryte wśród właśnie tego typu pięknych czerwono-pomarańczowych skał, właściwie piaskowców z małymi osadami w postaci brązowych mułowców o grubości aż 90 metrów. Pozostałości odkryto w dwóch rejonach południowych terytoriów południowej Mongolii, a konkretnie tutaj.
Czyli Ukhaa Tolgod i Togrugun Shire. Nie wiem, czy poprawnie to przeczytałem. Ten nowy gatunek został odkryty bezpośrednio przez paleontologa Marka Allena Nordla z Amerykańskiego Muzeum Historii Naturalnej w Nowym Jorku. On współprzewodniczył grupie ekspedytującej na terenach Ukhaa Tolgod. Oprócz tego nazywał nowego teropoda razem z profesorem Jamesem M. Clarkiem oraz doktorem Louisem Mechapi, o którym już wspominałem przy okazji filmu o Hankyloraptorze. Swoją drogą polecam go obejrzeć, właśnie wyświetla się w karcie w prawym górnym rogu. Wracając, odkryto kilka okazów. Do najważniejszych należą IMG 100 podzielić na 975, składający się z części kręgów, kości kończyn i miednicy. IGM 100 podzielić przez 977, którego teraz widzicie, czaszka z żuchwą, kilka kręgów, kości kończyn przednich, żebra oraz pióra, o których za niedługo powiem. Oprócz tego były jeszcze IGM 100 podzielić na 1001, niekompletna czaszka razem z żuchwą i IGM 100 podzielić na 1276, czyli kręgi i kończyny. Reszta nie została do dziś opisana. Klasyfikacja. No cóż, w 2011 roku Xu i jego współpracownicy umieścili Shuvuuia deserti w rodzinie Alvarezsauridae. Jego najbliższym krewnym był wówczas Mononykus. Nie bez powodu tak było, ponieważ oba dinozaury były tak bardzo do siebie podobne, jakby należały do jednego gatunku. No, jednak różniły się nieco, jak widać tu. Na przykład formacjami, rozmiarami, tułowiem, a także kończynami przednimi. Osobnej klasyfikacji dokonał, jak tutaj widzicie, Agnolin, który w 2012 roku stworzył osobną gałąź Parvicursorinae zwaną Mononychini. I tu właśnie widzicie. No i tam znaleźli się Albertonykus, Mononykus, Shuvuuia i Linhenykus. Te dwa ostatnie są najbardziej spokrewnione ze sobą. Wygląd.
Rozmiary. Shuvuuia deserti miała około 60 cm długości i osiągała masę około 3 kg. To czyni go średniakiem w swojej rodzinie, a także daje mu 17 miejsce wśród najmniejszych nieptasich dinozaurów w historii według strony dinoanimals.com. Budowa ciała. Na pewno fani zwrócą szczególną uwagę na kończyny przednie tego teropoda. Mają tutaj trzy palce, z czego pierwszy jest mocniejszy i posiada duży pazur, a reszta jest skarłowaciała. Coś takiego mniej więcej mogły posiadać te właśnie teropody, czyli na przykład Tyrannosauridy, Tyrannosauridae, Carcharodontosauridy, Carcharodontosauridae i jeszcze Abelizaury. Tutaj w tym przypadku zwiększyły się w celu właściwie